W Muzeum Emigracji trzydziestego kwietnia otwieramy nową wystawę czasową. Jest to wystawa familijna dla dzieci i rodzin o tytule Przeprowadzki. Na tej wystawie opowiadamy historię dwójki bohaterów, chłopca Franka, który przeprowadza się z miasta do miasta w Polsce, i dziewczynki Oleny, która do Polski przeprowadza się z Ukrainy. Opowiadając tę historię, zastanawiamy się i analizujemy emocje, jakie towarzyszą przeprowadzkom. Każdy z nas przeprowadzał się co najmniej raz, więc myślę, że każdy z nas też to pamięta, ile, ile się wtedy dzieje. No i opowieść ta obudowana jest angażującymi in-, instalacjami. Można się świetnie bawić, ale też dużo nauczyć. Wystawa jest też w czterech językach: po polsku, ukraińsku, rosyjsku i angielsku, więc jest dostępna dla każdego i serdecznie na nią zapraszamy.